Kłaniam się nisko, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan w serii W serii tak niesamowicie częstej, że ostatni tego typu materiał przygotowałem dla Was blisko cztery lata temu, bo w dwa tysiące dwudziestym roku porozmawialiśmy na temat największych ściem i kłamstw dotyczących producentów smartfonów. Moi drodzy, dzisiejszy materiał absolutnie nie ma na celu obrażania kogokolwiek, czy to użytkowników, czy producentów smartfonów. Natomiast z perspektywy subiektywnej chciałem przedstawić Wam moją subiektywną listę dziesięciu argumentów, powodów, dla których uważam, że producenci smartfonów nie zachowują się fair względem nas, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że my najzwyczajniej w świecie tracimy na tym. Natomiast z drugiej strony jestem też w stanie zrozumieć firmy, ponieważ no jak zawsze to powtarzam w tego typu filmach, firmy są po to, żeby zarabiać pieniądze. I w tym miejscu dochodzimy do pewnego rodzaju konfliktu interesów, bo z jednej strony my szukamy oszczędności, szukamy możliwości kupienia jak najlepszych smartfonów za jak najbardziej sensowne pieniądze, a z drugiej strony producenci też szukają rozwiązań, żeby zarobić na nas, czyli potencjalnych konsumentów, jak największe pieniądze. Zatem bez zbędnego przedłużania zapraszam na dziesięć według mnie najbardziej nie fair i po części kłamstw ściem, które aktualnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pojawiają się w przypadku producentów smartfonów. Numer jeden, czyli element chyba najbardziej popularny i najbardziej znany nie tylko producentom smartfonów, ale również i użytkownikom, niedodawanie ładowarek w zestawie. I najczęściej tego typu cechy trafiają się w urządzeniach popularnych, w sensie najbardziej mainstreamowych i jednocześnie w tych flagowych rozwiązaniach. Oczywiście są wyjątki w postaci realme, Xiaomi, gdzie te ładowarki są dołączane, natomiast Samsung, Apple i kilka innych dodatkowych marek takich już rozwiązań nie dają. Przez ostatnie lata było nam wmawiane, że wszystko to wynika tylko i wyłącznie z chęci dbania o ekologię, a jak dobrze wiemy, absolutnie nie tyczy się to żadnej ekologii, a po prostu możliwości zarobienia dodatkowego hajsu w sprzedaży znanej jako cross-selling do sprzedaży dodatkowych opcji, alternatyw, akcesoriów, żeby można było pomnażać nasze przychody. Dlatego ja, mimo iż kilka lat minęło, absolutnie nie wierzę w tę ściemę, szczególnie kiedy czasami musimy dokupić osobną ładowarkę sprzedawaną w osobnym opakowaniu, która idzie na innej palecie, która idzie innym środkiem transportu. Moim zdaniem bezapelacyjnie ściema numer jeden. Ściema numer dwa, certyfikat wodoszczelności. I mam tutaj już na myśli wszelkiego rodzaju certyfikaty I P sześćdziesiąt pięć, I P sześćdziesiąt siedem, I P sześćdziesiąt osiem, czy nawet te związane z ochlapaniami. Z tego co pamiętam, jedyną firmą, która uwzględniała jeszcze, nie wiem czy to teraz się zmieniło, w ramach gwarancji potencjalne zalanie smartfona było Sony. Nie wiem, czy Sony w dalszym ciągu bawi się w tego typu gwarancje. Oczywiście bardzo szanuję, natomiast stanowcza większość producentów totalnie ma wywalone na to, jeżeli okaże się, że telefon został zalany, woda dostała się do środka. Najczęściej jest tak, że ten certyfikat, mimo iż jest, to absolutnie nie będzie uwzględniany w ramach gwarancji, co przełoży się na to, że albo będziemy musieli inwestować w naprawę, albo po prostu w wymianę telefonu na nowy. Kłamstwo numer trzy, brak jacka trzy i pół milimetra, a wszystko jest to związane z bardzo cienkimi urządzeniami.
Moi drodzy, ja tutaj absolutnie się nie zgadzam, bo dokładnie mniej więcej na takiej samej zasadzie, jak mówiliśmy to w przypadku ładowarek, tak samo możemy powiedzieć o dosprzedaży, czyli cross-sellingu, jeżeli chodzi o słuchawki True Wireless, które w ostatnich latach zdobyły niesamowitą popularność, ponieważ możemy kupić je w każdym przedziale cenowym od pięćdziesięciu złotych do nawet do trzech, czterech, pięciu tysięcy złotych, w zależności od tego, czy są to dokanałowe, douszne czy nauszne. Natomiast nie da się ukryć, że jacki w wielu przypadkach po prostu by się zmieściły, nie byłoby tutaj większego problemu. Jednak znowu tu chodzi o możliwość zarobienia dodatkowych pieniędzy na nas. Oczywiście na początku były dodawane przejściówki, czy to z portu U S B C, czy to z portu Lightning na jacka trzy i pół milimetra. Teraz coraz częściej się od tego odchodzi, ponieważ takie przejściówki czasami kosztują po pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, a niejednokrotnie patrząc na chociażby słuchawki od Xiaomi, jesteśmy w stanie kupić słuchawki za około sto złotych, więc po prostu nie opłaca się kupować osobnych przejściówek, a trzeba się bawić w słuchawki True Wireless. Ja absolutnie nie neguję tego z perspektywy klienta, ponieważ no, na przełomie ostatnich lat przyzwyczaiłem się do tego, że słuchawki T W S są niesamowicie wygodne, dają mi spory komfort użytkowania w porównaniu do słuchawek na kablu. Natomiast fakt jest jeden, to, że nie mamy jacka trzy i pół milimetra, znowu wynika tylko i wyłącznie z możliwości zarobienia dodatkowych pieniędzy przez firmy na naszych osobach. Numer cztery, brak złącza na karty pamięci. I tutaj nie bawimy się w tyle cross-selling, co raczej upselling, czyli bawienie się w sprzedaż droższego urządzenia, bardziej topowego urządzenia, chociażby za sprawą zwiększonej pamięci na dane. Zauważmy proszę, że najczęściej, najczęściej, nie mówię, że zawsze, najczęściej w tych nisko- albo średniopółkowych smartfonach są dołączane zestawy z kartą pamięci, natomiast w tych flagowych modelach, tych największych producentów, najbardziej znanych, absolutnie już takiej możliwości nie ma, co przekłada się na to, że jeżeli chociażby Apple w dalszym ciągu sprzedaje iPhony w bazowej wersji sto dwadzieścia osiem gigabajtów, jestem świadomy, że wielu użytkownikom to w zupełności wystarczy, ale z drugiej strony są użytkownicy tacy jak ja, którzy no dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów traktują jako minimum i dla mnie dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów na ten moment jest idealne, choć wiem, że są też osoby, które potrzebują pięćset dwanaście czy jednego terabajta. Krótko mówiąc, zamiast dokupywać dodatkową kartę pamięci, która oczywiście kosztuje śmieszne pieniądze, musimy się bawić w dopłacanie dodatkowych kilkuset złotych do wyższej wersji pamięciowej, jeżeli chodzi o wbudowaną ją, tę pamięć wewnętrzną w telefon. Jedni z Was mogą mi teraz powiedzieć, że oczywiście, ale mamy tutaj szybszą pamięć, U F S trzy, trzy jeden, cztery. Spoko, jak najbardziej się z tym zgadzam, bo w większości przypadków te pamięci, a szczególnie te nowe U F S cztery zero są znacznie szybsze od kart pamięci, ale z drugiej strony, czy faktycznie większość z nas potrzebuje aż tak szybkiej pamięci, szczególnie w normalnym, codziennym użytkowaniu do strzelania zdjęć bądź rejestracji filmów? Moim zdaniem niekoniecznie. Numer pięć. Nie aktualizujemy smartfona, bo jest za stary. Oczywiście, jeżeli my tutaj mówimy o kilkuletnich telefonach, które były wydawane już w dniu premiery za około pięćset czy sześćset złotych, jestem w stanie to zrozumieć. Natomiast to, że smartfony nie zostają wspierane przez nowe systemy, przez nowe oprogramowanie, wynika tylko i wyłącznie z tego, że biznes musi się kręcić. Zatem jeżeli ktoś by kupił telefon przykładowo za tysiąc złotych i mógł go aktualizować przez kolejne pięć sześć lat, a w międzyczasie co najwyżej wymienić baterię za sto czy dwieście złotych, no to wówczas ten biznes mógłby zostać trochę zachwiany. Zatem ja absolutnie nie wierzę w to, że chociażby taki cztero- czy pięcioletni flagowiec nie jest w stanie obsłużyć nowego Androida. Oczywiście co najwyżej producenci mogliby usunąć kilka funkcji, które i tak z perspektywy wszystkich aktualizacji są usuwane w starszych urządzeniach, tak żeby mimo wszystko decydować się na te najnowsze flagowce, aby wszystkie funkcje nowego systemu operacyjnego, czy to iOS-a, czy Androida, były dostępne. Moim zdaniem bezapelacyjnie numer pięć. Numer sześć. Brak możliwości wymiany baterii w związku z wygodą użytkownika. Ja nie do końca rozumiem ten argument, bo ja tutaj nie widzę żadnej mojej wygody użytkownika i znowu wszystko wynika to z tego, że ludzie zamiast bawić się w wymiany baterii, oczywiście być może są osoby, dla których jest to opłacalne, jest spoko wymienić baterię nawet za te trzysta czterysta złotych, ale z drugiej strony zauważmy proszę chociażby na, na zasadzie takiej młodej osoby, która chce być na bieżąco z nowinkami technologicznymi, która tylko i wyłącznie szuka argumentu: ej tato, moja bateria, kondycja baterii zjechała poniżej osiemdziesiąt procent, telefon muszę ładować dwa razy, trzy razy dziennie. Wiesz co, minęły już dwa trzy lata, wymieńmy telefon. Oczywiście ja młodzież jak najbardziej rozumiem, bo sam należałem do takiej młodzieży. Z drugiej strony są osoby starsze, które już mają rodziny, które już zajmują się, że tak powiem, domem. No i wówczas też w tym ciągłym życiu w biegu też nie ma czasu, żeby pójść, załatwić te sprawy. I najczęściej jest tak, że telefon z zaoraną baterią albo jest sprzedawany, albo jest przekazywany komuś dalej do rodziny i osoba wymienia telefon na nowy. No i wówczas znowu biznes się kręci. Numer siedem. Nasze telefony nas nie śledzą, nie podsłuchują i nie obserwują. Moi drodzy, niezależnie czy tutaj mówimy o iOS czy Android, ja nie do końca się z tym zgodzę, bo na potrzeby wielu usług, nieważne czy mówimy tutaj o rynku Google'owym czy Apple'owym, nasze telefony, nie tyle same telefony, co różne aplikacje najzwyczajniej w świecie nas śledzą. Wiecie, to chyba nie jest wielka tajemnica, że niejednokrotnie rozmawiasz o czymś, a potem pięć czy dziesięć minut później na Facebooku pojawiają wam się reklamy tych rzeczy, o których rozmawialiśmy. Takich przykładów mógłbym podawać multum, natomiast ja osobiście ze swojego blisko dwudziestu, no nawet nie blisko, a do równo dwudziestopięcioletniego doświadczenia, jeżeli chodzi o telefony komórkowe, selfony czy w ostatnich latach smartfony, ja absolutnie w te bajki nie wierzę. Na ten moment ogromne firmy technologiczne nasze dane personalne, naszą lokalizację, nasze czynności traktują chyba jako jedną z najważniejszych walut w tym, nie tylko tym roku, ale podejrzewam, że w kolejnych latach niestety również. Numer osiem. Sprzedawanie urządzeń z różnymi procesorami. Doskonałym tego przykładem oczywiście będzie Samsung, który jeszcze rok temu dał nam tego Snapdragona osiem generacji drugiej w swoich flagowcach, aby w tym roku znowu, tak jak było w ostatnich latach, podzielić telefony na Exynosy dwa cztery zero zero oraz Snapdragona osiem generacji trzeciej, którego możemy trafić w Samsungu Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra. I żebyśmy się dobrze zrozumieli, ja widzę z perspektywy lat, śledząc tę branżę, że te Exynosy są coraz lepsze, one już się nie przegrzewają, One naprawdę pod względem wydajności są niezłe, jednak wiecie, ja osobiście wychodzę z założenia, że albo wolałbym dostać niższą cenę, bo Samsung doskonale jest tego świadomy, że te Exynosy pod wieloma względami będą nawet trochę, a we wcześniejszych latach nawet więcej, słabsze od Snapdragonów i dać taki jasny komunikat z informacją, że hej, słuchajcie, damy niższe ceny o dodatkowe dwieście trzysta złotych, procesory są już teraz na ten moment w przypadku Exynosa dwa cztery zero zero naprawdę solidne, ale wiecie, nie lubię być traktowany jako klient drugiego sortu. Azja i Stany Zjednoczone mają Snapdragona, a my w dalszym ciągu musimy się babrać w tym Exynosie, który zresztą, tak jak mówiłem w przypadku recenzji Samsunga Galaxy S dwadzieścia cztery małego, jest naprawdę bardzo, bardzo solidnym procesorem, tak mimo wszystko z perspektywy lat niesmak pozostał. Numer dziewięć i całe szczęście powoli już odchodzimy od tego, dawanie pierdyliarda obiektywów, a już szczególnie mam tutaj na myśli obiektywy makro, które najczęściej w telefonach niskopółkowych albo średniopółkowych są to obiektywy dwumegapikselowe, które nie są potrzebne zupełnie, zupełnie do niczego. Moi drodzy, jeżeli oczekujesz dobrego smartfona, wcale nie potrzebujesz nie wiadomo jakiej ilości obiektywów. Jeżeli masz dobry obiektyw główny, szczególnie na przykład z większą ilością megapikseli, dzięki czemu mógłbyś robić tego mniej stratnego kropa, w sensie cięcie, ponieważ ta rozdzielczość byłaby na całkiem niezłym poziomie, tak moim zdaniem obiektyw główny, konkretny, obiektyw ultra szeroki do szerszego kadru oraz teleobiektyw, no jeżeli w aparacie głównym nie masz jakiejś dużej ilości megapikseli, no to takie trzy obiektywy moim zdaniem są w zupełności wystarczające, a wszystkie obiektywy makro po dwa megapiksele to są pierdy. To są pierdy, które są wciskane tylko i wyłącznie na siłę w elemencie marketingu, aby zachęcić nas do kupienia szczególnie tych mniej świadomych ludzi. No i numer dziesięć, ostatni, ilość megapikseli. Bardzo się cieszę, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku widzę to już po ludziach nie tylko siedzących w branży, ale nawet mniej zaznajomionych z branżą, że już nie zwracają tak bardzo uwagi na megapiksele i ja to bardzo doceniam, bo moi drodzy, możecie mieć aparat i pięćset megapikseli, a pozostałą specyfikację aparatu słabą, obrabianą przez nie najlepszy procesor i wówczas nawet te pięćset megapikseli absolutnie nie będzie miało przełożenia na jakość zdjęć. Więc moi drodzy, matryca, przysłona i wiele innych elementów są to składowe na dobry aparat, a nie tylko i wyłącznie megapiksele. Tak jak mówię, cieszę się, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku już powoli to odchodzi do lamusa i oczywiście są wyjątki, bo ja też nie chcę tutaj mówić, że Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra strzela złe zdjęcia albo robi złe zoomy cyfrowe, bo za sprawą A I jedno i drugie wygląda fantastycznie, natomiast w wielu przypadkach tak nie jest i myślę, że dla stanowczej większości użytkowników dobry, naprawdę dobry aparat dwunastomegapikselowy, tak jak chociażby we wcześniejszych iPhone'ach sprzed kilku lat, myślę, że jest to aparat, który w zupełności do zwykłego, normalnego, codziennego użytkowania Wam wystarczy. I tak by mniej więcej, moi drodzy, prezentowała się lista według mnie dziesięciu największych kłamstw producentów smartfonów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, która w dalszym ciągu, mimo iż trochę więcej, mimo iż trochę już mniej, jest systematycznie praktykowana przez producentów. Nie podoba mi się to, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie ma opcji kupić smartfona który będzie zahaczać o te wszystkie elementy na plus. Po prostu jest to niemożliwe. Wiecie, człowiek jest to taka bestia, która jest w stanie przyzwyczaić się do wszystkiego. Zaklimatyzujemy się przy wszystkim, ale mimo wszystko gdzieś tam łezka pod okiem pozostaje. A jakie z tych największych kłamstw producentów Was najbardziej bolą? Albo może macie jakieś dodatkowe, którymi chcielibyście się podzielić? Sekcja komentarzy należy do Was. Dziękuję serdecznie za obejrzenie materiału do końca. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!